Kamlotki! Czas na zagadki! Hej Kaziu, jestem ciekawa, czy odgadniesz wszystkie zwierzęta.
Tam, na pewno sobie poradzę.
Zwierzę numer 1.
To krowa.
Dobrze, to krowa. Krowa muczy. Mu! Zwierzę numer 2.
To osioł.
Tak, to osioł. Osioł ryczy. Icha, icha. Zwierzę numer 3.
To kogut.
Masz rację, to kogut. Kogut pieje. Kukuryku. Zwierzę numer 4.
To owca.
Tak, to owca. Owca beczy. Be, be. Zwierzę numer 5.
To kaczka.
Kaczka, zgadza się. Kaczka kwacze. Kwa, kwa. Zwierzę numer 6.
To świnia.
Tak, to świnia. Świnia chrumka. Chrum, chrum. Zwierzę numer 7.
To koń.
Koń, dobrze. Koń rży. Ihaha. Zwierzę numer 8.
To kura.
Tak, to kura. Kura gdacze. Ko, ko, ko. Zwierzę numer 9.
To jest gęś.
Gęś, bardzo dobrze. Gęś gęga. Gę, gę. Zwierzę numer 10.
To indyk.
Zgadłeś, to indyk. Indyk gulgocze. Kul, kul, kul. Zwierzę numer 11.
To jest koza.
Tak, to koza. Koza meczy. Me. Zwierzę numer 12.
To pszczoła.
Masz rację, to pszczoła. Pszczoła bzyczy. Bzzz. Brawo, nieźle się spisałeś. Ciekawe, jak ci pójdzie z kolejnym zadaniem. Wymień wiejskie zwierzęta, które dają nam mleko.
Zwierzęta, które dają nam mleko, to krowa, koza i owca.
To bardzo dobra odpowiedź. Które z tych zwierząt dają nam jajka?
Jajka otrzymujemy od kur i przepiórek.
Dobrze. Od kogo dostaniemy wełnę?
To łatwe! Od owcy.
Zgadza się, Kaziu. Z jakiego mleka robi się oscypki? Z krowiego? Owczego? A może z koziego?
Prawdziwe oscypki robi się z mleka owczego.
Dobrze. Co produkuje nam pszczoła?
Pszczoła produkuje miód i wosk.
Tak, to prawda. Brawo, zdałeś ten test bezbłędnie. A wam jak poszło?
Wciśnijcie przycisk subskrybuj, aby nie przegapić nowych filmów.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!